LeBron James with no regard for human life. Kevin Durant has won. Look at this move from Chris Paul. Kobe, the acrobatic finish, and a chance for a three-point play. Oh, my. Help me, Raptors! Uh-oh. Yes, sir.
Przerwa na żądanie z podsumowaniem czwartku w NBA. Zaczynamy od sprawdzenia, czy istnieje coś takiego jak pech, bo Oklahoma City Thunder stanęli przed szansą wygrania 13. meczu z rzędu i mieli ku temu idealną okazję, bo ich rywalem byli Minnesota Timberwolves, z którymi na wyjeździe nie przegrali już od 7 spotkań. Mecz rozpoczął się od remisu 3-3, ale przez resztę pierwszej kwarty oglądaliśmy już tylko show w wykonaniu gospodarzy, którzy grali bardzo przyjemną dla oka ofensywę, bo dość powiedzieć, że na 12 celnych rzutów tylko jeden pochodził z indywidualnej akcji. Liderem Minnesoty był Kevin Love, który trafił wszystkie 4 rzuty, w tym 3 trójki i miał już 11 punktów, oprócz których dołożył 4 zbiórki i 4 asysty, a sekundowali mu grający na 50% skuteczności Nikola Pekovic i Aleksiej Shved, z czego ten pierwszy wyróżniał się w grze w pomalowanym, zdobywając 9 z 14 oczek Timberwolves w tym obszarze, a Shved poza 7 punktami popisał się przede wszystkim 6 kluczowymi podaniami. Nic zatem dziwnego, że dzięki temu tercetowi gospodarze po 12 minutach prowadzili 30-18 i w kolejnej odsłonie też mieliśmy do czynienia z trójką dominatorów, tyle że tym razem mowa już o koszykarzach Thunder. W drużynie gości standardowo swoje robiła dwójka Russell Westbrook Kevin Durant, zaliczając odpowiednio 7 i 6 oczek, ale prawdziwym objawieniem tej części gry był aktywny po obu stronach parkietu Serge Ibaka, bo poza tym, że zdobył 10 punktów, to zdołał jeszcze zebrać 6 piłek i zablokować 3 rzuty rywali. Mimo tak dobrej postawy wspomnianego tria, goście tylko nieznacznie zmniejszyli straty, przegrywając do przerwy 44-53 i działo się tak m.in. dlatego, że Minnesota nadal dominowała w pomalowanym i świetnie dzieliła się piłką, wyrabiając już wtedy swoją dzienną normę na poziomie 20 kluczowych podań, z czego 8 należało do Aleksieja Szweda, co było wyrównaniem jego rekordu kariery. Po powrocie z szatni rosyjski rozgrywający jeszcze czterokrotnie znajdował swoich kolegów z zespołu w idealnym miejscu i czasie i od teraz jego nowa życiówka wynosi 12 asyst, a warto tutaj dodać, że przy tak dobrym wyniku Shved zaliczył zaledwie jedną stratę, z czym z kolei spory problem miał jego vis-a-vis Russell Westbrook. Playmaker Thunder powtórzył bowiem swoje najgorsze w sezonie 8 strat, co nieco popsuło obraz jego 30 oczek, 11 zbiórek i 9 asyst. Wracając jednak do przebiegu spotkania, to po trzeciej kwarcie zmieniło się niewiele, bo goście nadal oglądali plecy rywali z wynikiem 69-76, ale za to już po 2 minutach decydującej odsłony zbliżyli się do Timberwolves na zaledwie jeden punkt. Gospodarze jednak nie pozwolili wyjść Thunder na pierwsze prowadzenie w meczu, a konkretnie dbał o to JJ Barea, który zdobył wtedy 14 oczek, czy jak to woli po prostu trafił 5 rzutów z rzędu, w tym trzykrotnie za 3 i Minnesota odskoczyła Oklahomie na 11 punktów. W końcówce jeszcze znak jakości przybił Kevin Love, będący z 20 oczkami, 11 zbiórkami i 7 asystami najlepszym zawodnikiem na parkiecie, a jego Timberwolves pokonali Thunder 99-93 i tym samym liderzy konferencji zachodniej zakończyli swoją passę 12 kolejnych zwycięstw z rzędu.
The deal 99.
Wielkie emocje, niesamowite rzuty, wspaniałe akcje i spotkanie godne zapamiętania to tylko cztery z możliwych sloganów, którymi na pewno nie da się opisać tego, co działo się w meczu Dallas Mavericks z Miami Heat.
In the half court without Dirk.
Było nudno, jednostronnie, a końcówkę tej rywalizacji oglądało kilka tysięcy krzesełek.
Wow, what a pass from Dwyane Wade.
Zanim jednak kibice opuścili halę American Airlines Center, to zobaczyli przynajmniej świetną inauguracyjną odsłonę w wykonaniu LeBrona Jamesa, bo lider gości trafił wtedy swoje 6 pierwszych rzutów i zdobył 13 punktów, do których dołożył 4 zbiórki, 3 asysty i 1 blok, a jego drużyna prowadziła już 31-20.
The recognition.
Reszta spotkania także była dominacją Heat, którzy w najlepszym możliwym momencie mieli nawet 36 oczek przewagi i ta liczba doskonale obrazuje różnicę klas między drużynami.
Where the Heat come out of the locker room red hot. Dwyane Wade drives baseline.
Ostatecznie Miami wygrało znacznie niżej, bo 110-95, a było tak dlatego, że goście odpuścili już Mavericks czwartą kwartę, dzięki czemu i wynik wyglądał bardziej po ludzku i dwaj debiutanci w szeregach gospodarzy mogli zaliczyć życiowe występy.
For 50, he had 19 points. Getting it, Dwyane Wade, and he sinks it from the land of three. LeBron, 24 points. Got over 20 in all
Jae Crowder wyrównał bowiem swoje rekordowe 15 punktów, a Bernard James zaliczył najwięcej w karierze 12 oczek i 9 zbiórek, ale to i tak nie zmienia faktu, że za taki występ koszykarze Dallas poza prezentami pod choinką znajdą też pewnie niejedną rózgę.
from downtown. That's no good. Dallas shooting 38.5% from the field. OG Mayo, 3 of 14. That one
Starcie Portland Trail Blazers z Denver Nuggets było rywalizacją dwóch zespołów, które od trzech spotkań pozostawały niepokonane i po 48 minutach ten status zachowali grający bez LaMarcusa Aldridge'a gospodarze, którzy tego dnia ani razu nie musieli gonić wyniku, a ich największa przewaga sięgała nawet 18 punktów. Blazers do przerwy prowadzili 50-40, a wygraną przypieczętowali w ostatniej kwarcie, kiedy to mimo usilnych prób Nuggets nie dali się dogonić, a najlepsza w tym czasie była trójka Wesley Matthews, Nicolas Batum, Damian Lillard, którzy zdobyli wtedy odpowiednio 7, 11 oraz 5 punktów i dodatkowo dwaj ostatni rozdali jeszcze dwie asysty. Koszykarze z Portland pokonali zatem Denver 101-93, ale historią dnia wcale nie było czwarte z rzędu zwycięstwo gospodarzy, a postawa w ataku ich rywali, bo po pierwsze goście trafili 38 rzutów z gry, z czego tylko jeden został oddany spoza pomalowanego, a po drugie Nuggets próbowali aż 22-krotnie trafić za 3 i ilość ich udanych prób wynosiła dosłownie i w przenośni.
Mniej niż zero, mniej niż zero.
I brak trafienia z załuku przy tylu rzutach jest nowym niechlubnym rekordem NBA, a co ciekawe poprzednio należał on do Portland Trail Blazers. To wszystko na dziś, a na kolejną przerwę na żądanie zapraszam najprawdopodobniej dopiero 24 grudnia.